Ten, nine, eight.
Cześć, witam Was na kanale Marko Polska Piłka. Dziś pierwszy odcinek o Sokratesie, legendzie brazylijskiego futbolu, który zmarł bardzo młodo, nie dożywając nawet wieku sześćdziesięciu lat, zmarł w wieku lat pięćdziesięciu czterech. Był to jeden z najlepszych pomocników, środkowych pomocników swojego, swoich czasów. Fantastyczny piłkarz, człowiek i myślę, że te odcinki powinny Was zainteresować. A teraz przejdźmy już do meritum. Od chwili, gdy skończył jedenaście dwanaście lat, gdzieś, gdzie nie poszedł, ludzie znali go i widzieli, że jest inni. Ci, którzy znali futbol, wiedzieli, że osiągnie sukces. Sonates, brat Sokratesa. Brazylijczycy posłali dziesięciu ludzi w pole karne Włochów. Zegar wskazywał dru- drugą sekundę dziewięćdziesiątej minuty meczu, kiedy Eder podbiegł do narożnika boiska, aby wykonać ostatni rzut rożny meczu. Jeden z najwspanialszych zespołów w historii rozpaczliwie potrzebował gola, który pozwoliłby na awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Świata w osiemdziesiątym drugim roku. Eder odciął stojącego, odciągnął stojącą na ziemi reklamę, aby ustawić się w odpowiedniej pozycji, a następnie ruszył i lewą nogą podkręcił piłkę, mierząc prosto w bramkę Dino Zoffa, który z, wy-, z wysiłkiem wybił piłkę spod poprzeczki, po czym odetchnął z ulgą, kiedy sędzia odgwizdał faul. Bramkarz, weteran, zmarnował tyle czasu, ile mógł, zanim podał do jednego z obrońców, a potem podniósł podaną do tyłu piłkę i wykopał daleko w przód. Sekundy później sędzia zagwizdał i zakończył jeden z najbardziej ekscytujących meczów, jaki kiedykolwiek rozegrano. Wynik trzy dwa dla Włochów oznaczał, że faworyci zostali wyeliminowani. Brazylia wracała do domu. Giuseppe Bergomi pobiegł w kierunku Sokratesa, aby dostać jego koszulkę, a kiedy rezerwowi reprezentacji Włoch wpadli na boisko i otoczyli zwycięzców, tańczył na jego środku z żółtym trofeum w ręce. Kapitan Brazylii przerzucił koszulkę Bergomiego przez ramię i przygnębiony ruszył w kierunku szatni. Jego twarz była pozbawiona pozbawiona wyrazu. Eder, Paul i Sandro, Wladimir Perez z poczuciem obezwładniającego niedowierzania odmaszerowali do tunelu przed nim. Znajdująca się gdzieś wewnątrz stadionu Sarria, szatnia drużyny brazylijskiej przypominała kostnicę. Wielu piłkarzy szlochało, nie, nie będąc w stanie się kontrolować. Paulo i Sandro powtarzał w kółko. Przegraliśmy z Włochami, przegraliśmy kurwa z Włochami. Jakby to było coś zbyt dziwnego, że mogło się naprawdę wydarzyć. Trener Gilberto Tim uderzył pięścią w drzwi, przebijając jeden z paneli na wylot. Ci z was, którzy narzekali, że tęsknią za domem, jesteście teraz zadowoleni? Zapytał zaszokowany Oskar. No cóż, jutro będziecie w domu. Sokrates siedział cicho w kącie szatni. Jednak jego zewnętrzny spokój był tylko pozorny. Kryła się pod nim, jak to nazywał, bezgraniczna udręka. Brakowało mu słów, żeby opisać, jak naprawdę się czuł. Poprzedni miesiąc spędził pisząc dziennik dla magazynu Placar, radośnie sporządzając notatki na hotelowej papeterii, która następnie przekazywał redaktorowi Junse Koufriemu. Kiedy dziennikarz podszedł do niego po końcowy fragment, okazało się, że wszystko, co był w stanie sklecić piłkarz, to słowa, którymi ozdobił okładkę magazynu. Que pena Brasil, co za wstyd Brazylio. Napiszesz dla mnie rozdział, powiedział Kufuri. W odpowiedzi usłyszał, nie ma go we mnie. Sokrates minął reporterów czekających przed szatnią i za, zanim w ciszy wsiadł do drużynowego autokaru, zatrzymując się tylko na chwilę, aby uściskać jednego z przyjaciół. Kiedy w końcu dotarł do oddalonego o godzinę jazdy hotelu, położonego na wzgórzach Katalonii, dwudziestu dwóch piłkarzy i reszta personelu zebrała się na ostatnim spotkaniu ekipy. Menadżer Tele Santana powiedział zawodnikom, że grali najlepszy futbol na tym turnieju i mogą wracać do domu z podniesionymi głowami. Prezydent C B F Julio Coutinho podziękował im za wszystko. Junior próbował coś powiedzieć, ale dławiąc się mógł zakoń- nie mógł sko- zakończyć zdania. Jorginho płakał jak dziecko. W końcu wstał Sokrates. Ludzie, może i przegraliśmy mecz, ale nie straćmy tego, co mamy tutaj, powiedział ich kapitan, przywódca, podczas inspirującej przemowy na temat dumy i przyjaźni, której Nikt z nich nigdy, oby nikt nigdy nie zapomniał. Ta niewiarygodna jedność, którą mamy, będzie nasza do końca życia. To właśnie ma znaczenie. Jego głos znikał wśród szlochów. Trudno było znaleźć pośród nich kogoś, kto nie uroniłby łzy. Złote pokolenie Brazylii było zdruzgotane tą porażką. Zico, Totinho Cesaro, Leandro, Junior, Serginho byli dla siebie kimś więcej niż tylko kolegami z zespołu. Byli najlepszymi przyjaciółmi, więc poradzili sobie z, pom- z, z pomeczowym nastrojem w jedyny sposób, jaki znali. Sokrates, ciągle niezdolny do prze- przetrawienia porażki i zbyt nabuzowany, by zasnąć, zabrał grupę piłkarzy na całonocną balangę. Kilka miesięcy wcześniej zgodnie ustalili, że przestaną pić i palić, aby być w perfekcyjnej formie na turnieju, podczas którego mieli szansę na zdobycie Mistrzostwa Świata, więc teraz postanowili to nadrobić. Pili do piątej nad ranem, a kiedy obudzili się kilka godzin później, wyjście do pubu wyglądało jak jedne, jedyne rozsądne rozwiązanie. szóstego lipca był najgorętszym dniem w roku. Temperatura dochodziła do czterdziestu stopni w chwili, gdy Sokrates siedział przy hotelowym basenie, ciągając, pi- wyciągając piwa z wypełnionego lodem wiadra. Ciągle nie był w stanie wyjaśnić, jak to się stało, że przegrali mecz, który określał jako najbardziej ekscytujący ze wszystkich, w jakichkolwiek zagrał. Trudno mi zrozumieć tę porażkę. Gdybyśmy popełnili błędy, zrozumiałbym. Byłoby to łatwiej wytłumaczyć, ale nie widziałem żadnych błędów. Po prostu ich nie widziałem. Odkąd gram w piłkę, nigdy nie byłem aż tak wstrząśnięty. To spotkanie było tak wymowne. Każda minuta była gorąca, gorącą realizacją. Widzieliśmy, że nie gramy źle. Powtarzam, gdy, gdybyśmy zagrali słabo, zaakceptowalibyśmy tę porażkę. Nie sądzę, żeby można było skrytykować kogokolwiek. Nie było głupich pomyłek. Nie mam jak wytłumaczyć tej porażki. Właśnie to powoduje, że wyeliminowanie nas jest tak szokujące. Zawsze jesteśmy przygotowani na przegraną, zwłaszcza w takim sporcie jak piłka nożna. Jednak to jest tak jak w przypadku śmierci kogoś ukochanego. Nawet jeśli jesteś przygotowany na to, że ten ktoś może odejść, przeżywasz szok, gdy to się stanie. Mistrzostwa Świata w osiemdziesiątym drugim roku Były dla Sokratesa pewnego rodzaju początkiem. W kolejnych latach zdobywał, zdobył bowiem jeszcze więcej trofeów i stał się jeszcze większą gwiazdą w spo-, w sportowym świecie, jak i poza nim. Jednak nigdy więcej nie poświęcał się już tak całkowicie piłkarskiemu wyzwaniu. Co może być ważniejsze, był to również punkt zwrotny w piłce nożnej. Porażka Brazylii była historycznym krokiem wstecz dla futbolowych purystów, którzy widzieli w niej zwycięstwa zła nad dobrem. Johan Cruyff, Cruyff nazwał Brazylię moralnym mistrzem. Zico stwierdził, że tego upalnego wieczoru na stadionie Seria umarł futbol, a Sokrates, Sokrates ogłosił, że Brazylia już nigdy więcej nie zagra w, z takim samym polotem i rozmachem. Porażka, jakiej, jakiej tego fatalnego dnia w Barcelonie Brazylia doznała w meczu z Włochami, późniejszymi mistrzami, był miażdżącym ciosem dla brazylijskiego stylu gry, który ten zespół tak doskonale prezentował, napisał Sokrates dwadzieścia lat później w swych nieopublikowanych pamiętnikach. Od tamtego momentu bardziej niż to było do tej pory skupiono się na osiągnięciu rezultaty. Biznesowy aspekt piłki nożnej rośnie przerażająco szybko, a pieniądze zawsze idą do zwycięstwa, nawet jeśli poziom ich gry jest bardzo słaby. Od tego momentu brazylijski futbol nigdy już nie będzie taki sam. Jednak ta porażka dla człowieka, którego życie nie ograniczało się jedynie do piłki nożnej, nie była czymś ostatecznym. Nawet kiedy Brazylia przygotowała się do spotkania z Włochami, Sokrates miał w głowie o wiele ważniejsze bitwy. Już wtedy istniał ruch znany później jako Demokracja Corinthians, najśmielsze przejawy sławnych siły piłkarzy, jaki kiedykolwiek wstrząsnął drużynowym, drużyny, druży, dużym klubem. Zawodnicy Corinthians podejmowali kontro-, przejmowali kontrolę nad klubem i żądali możliwości wypełniania, wpływania na zarządzanie nim. Sokrates chciał wolności, ale chciał jej nie tylko dla siebie. Pragnął, by cały naród podążył za nim i za jego przykładem. Strącił wojskową dyktaturę ze stołka i odzyskał kraj. Miał w sobie siłę i osobowość, osobowość, które podo-, powodowały, że sto trzydzieści milionów ludzi obserwowało każdy jego ruch. Jedno z marzeń zostało zaprzepaszczone w, Hisz- w Hiszpanii. Nie zamierzał pozwolić, aby marzenie o demokracji wyślizgnęło się z jego rąk tak łatwo.
Sokrates zawsze był inny. Pewnego popołudnia we wczesnych latach siedemdziesiątych Botafogo Juniors grali na wyjeździe z Batatais, małym miasteczku rolniczego serca Brazylii. Letnie, letnie ulew, letni ulewny deszcz, deszcz, ulewny, ulewy, letnie ulewy przeszły nad polami bawełny i plantacjami trzciny cukrowej, zarzucając wielkie krople deszczu. Sokrates nigdy nie lubił grać w deszczu. Jednak miał już na koncie dwie bramki, kiedy dostał piłkę na środku boiska. Przeszedł jednego przeciwnika, ominął kolejnego i ruszył przez błoto do przodu. Przed nim znalazło się dwóch obrońców, więc udał, że strzela, myląc jednego z nich, zmuszając do rozpaczliwego wślizgu. Potem obniżył ramię, by z łatwością minąć następnego i wpadł w pole karne. Przedryblował kiwającego się z jednej strony w drugą bramkarza, poszedł z piłką do, do bramki. Zatrzymał się na linii bramkowej i odwracając się twarzą do pozostałych piłkarzy, piętych, piętą strzelił swoją trzecią, a szóstą dla Botafogo bramkę. To był cudowny gol, którego niesamowitość podkreśliły jeszcze paskudne warunki. Jednak zamiast wznieść rękę w triumfalnym geście albo przebiec boisko wyrażając swą radość, tyczkowaty nastolatek tylko się uśmiechnął. Koledzy z zespołu skakali na niego, krzycząc i czochrając jego czarną, kudłatą grzywę. Jednak on w swoim niezdarnym stylu spokojnie podbiegł w kierunku środka boiska, ściskając kilka dłoni i przetarł twarz, przygotowując się do wznowienia gry. Sędzia Lear, były piłkarz Coritiby, podbiegł do piłkarza i wyciągnął czerwoną kartkę. Coś, co jest nie tak, panie sędzio? Zapytał Mariacho, kapitan Botafogo. Wyrzucam Sokratesa z boiska, odpowiedział arbiter. On sobie z nich robi jaja. Brazylijczycy, brazylijscy piłkarze zawsze lubili fantazyjne zagranie, przepuszczenie piłka mię-, piłki między czyimiś nogami, żonglowanie nią na, czy stanie na niej. Jednak dominacja jednego zespołu jest wstydem dla drugiego i ten zwykle oddaje, kosząc dryblującego lub za-, zwalając z nóg zawodnika trzymającego się przy narożnej chorągiewce. Popisywanie się to poniżanie, a poniżanie przeciwnika jest wielką obrazą w Ameryce Południowej. Na miłość boską, zawołał Marinho. On sobie z nich nie żartuje, on zawsze taki jest. Po prostu nikt nigdy zbytnio nie okazuje emocji. On ich upokarza, stwierdził Leal. Wylatuje. Mario znał sędziego z poprzednich meczów, więc stanął przed nim, przyjmując klasyczne latynoskie pozy. Ręce za plecami, ręce uniesione, ręce złożone razem w modlitewnym geście.
On nie jest tego typu zawodnikiem, wstawiał się za Sokratesem. Leal, proszę, musisz mi uwierzyć, on jest po prostu inny. Sędzia cofnął się o krok i z niechęcią akceptując wyjaśnienia kapitana drużyny, schował czerwoną kartkę do kieszeni. Będzie trudno w to wszystko uwierzyć, Mario, powiedział. Będę miał go na oku. Kiedy mecz się skończył, piłkarze brnęli przez błoto w kierunku szatni. Leal przyłączył się do Marinho. Ten chłopak jest jedyny w swoim rodzaju, powiedział. Od niego, po czym do nie, powiedział do niego, po czym uścisnął dłonie kapitanom i ruszył pod prysznic, nie mogąc uwierzyć w to, co widział. W kraju, w kraju, w którym dramat, tragedia czaiły się za każdym rogiem ulicy, wychodziły na ekran telewizji i widać je było w każdej relacji międzyludzkiej, Sokrates stanowił przeciwieństwo swych rozemocjonowanych rodaków. Nigdy nie mógł zrozumieć, dlaczego jego kumple z zespołu tak ekscytowali się piłką nożną. To był dla niego jedynie, to była dla niego jedynie świetna zabawa, więc jak można było uważać ją za coś ważnego, skoro strzelał bramki, strzelanie bramek było tak łatwe. Ten wewnętrzny spokój Sokrates odziedziczył po rodzicach, dwójcie skromnie i ciężko pracujących ludzi z burzliwej, podupadłej północy Brazylii. Północna część kraju to był ubogi region, który zaczynał się wspaniałymi plażami wybrzeża Atlantyku i ciągnął na zachód przez gorące tereny pokryte zaroślami aż po amazońską dżunglę. Żyło się tu ciężko, a tamtejsza ludność wytworzyła kulturę znacznie odmienną od tej bardziej rozwiniętych miastach na południu kraju. Została ona w tak sposób uformowana przez izolację, upał i biedę, by znosić codzienny znój ze stoickim spokojem i dobrym humorem. Jednym z tych ludzi był ojciec Sokratesa, Raumidio Vieira de Oliveira, który urodził się w małym miasteczku na obrzeżach Fortalezy, stolicy stanu Ceará. Ramidio dostał pracę w oddalonym o tysiąc dwieście kilometrów leżącym w Amazonii mieście Igarapé. I tam właśnie poznał swoją żonę Gumiar Sampaio de Souza. Miasto miało swój własny, cnotliwy rytuał randkowy. Polegał on na tym, że mężczyźni formowali koło i kroczyli w jednym kierunku, podczas gdy kobiety tworzyły drugie, wewnątrz pierwszego i poruszały się w przeciwną stronę. W ten sposób wyłapywano wzrokiem osobę do zalotów. Mierzący ponad metr osiemdziesiąt Rumidio i, Rumidio i drobniutkiej Jumar trzeba było tylko sekundy, by zdać sobie sprawę, że są dla siebie stworzeni.
Wymienili znaczące spojrzenia, przedstawi-, przedstawili się, a reszta była już tylko historią. Chwileczkę porozmawialiśmy i to wystarczyło, opowiadała Guimar. Nic nie mogło nas powstrzymać. Ich pierwszym dzieckiem był Sokrates Brasileiro Sampaio de Souza Vieira de Oliveira, urodzony dziewiętnastego lutego pięćdziesiątego czwartego roku o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia w szpitalu Santa Casa de Misericórdia znajdującym się w Belém, tropikalnym mieście leżącym na brzegu Amazonki. Jego ojciec uwielbiał czytać klasykę, a kiedy jego syn pojawił się na świecie, zagłębiał właśnie twórczość greckich filozofów. filozofów. Postanowił nadać mu dwa imiona, Sokrates i Brazyliano, czyli inaczej brazylijski Sokrates. Jak gdyby była jakakolwiek szansa, by pomylo, by pomylić dziecko urodzone w Amazonii z jego imiennikiem starożytnej Grecji. Zaledwie trzynaście miesięcy później, kiedy Rumindo był pochłonięty lekturą tekstów religijnych, podobnie potraktował drugiego syna, którego nazwał Sontes, po Koryntianinie wspomnianym w pierwszym liście do Koryntian świętego Pawła Apostoła. Kiedy po kolejnych dwóch latach na świat przyszedł trzeci syn, Raimundo, czytał właśnie, właśnie króla Edypa Sofoklesa, więc potomek otrzymał imię na cześć greckiego tragi, tragipisarza. We wrześniu pięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy urodził się im czwarty syn, Gilmar miała już dość niemożliwych do wypowiedzenia greckich imion, więc został on zwyczajnie po swoim ojcu nazwany Raimundo Junior. Kolejny był Rimar, którego imię powstało dzięki praktyce łączenia części imion rodziców. A gdy potem urodził się Rai, w jego przypadku wykorzystano kolejne, kolejny brazylijski zwyczaj stosowania tej samej litery bądź grupy liter. Imiona stawały się coraz krótsze. Gilmar żartowała, że dobrze się stało, że skończyło się na sześciu synach, ponieważ siódmy musiałby się nazywać R. Zapraszam na część drugą.